Ktoś ostatnio napisał Vivax Vivaxem, ale co tam u Shanghaia 3? Bardzo ciekawa kwestia. Tego bambusa widać w tej chwili w prawej części górnej ekranu, a tutaj ścieżka przy ogródkach działkowych i od tego chciałbym zacząć, bo wiosna była taka chłodna, ale było dosyć wilgotno, a potem nastąpiło 5 tygodni, ostatnie 5 tygodni praktycznie bez deszczu i dopiero 3 dni temu pojawiły się burze. Mój region w okolicach Kalisza, Ostrowa, Jarocina, Wysoczyzna Kaliska jest zawsze wśród tych, gdzie opady roczne są dosyć niskie, a anomalie ujemne całkiem spore. No i tak oczywiście po skoszeniu na otwartej przestrzeni, ale tak właśnie wygląda w tej chwili trawnik praktycznie pod koniec czerwca. Tutaj jeszcze jedno ujęcie z odległości. Interesująca jest tyczka po prawej stronie kępy, taki wystający badyl pionowy bez liści. To jest wysokość około 5,5 do 6 metrów w tej chwili. Grubszy niż to, co rośnie w kępie, ale jeszcze nadal niższy, więc będzie rósł. Ciekaw jestem, jaką osiągnie wysokość. Tej wiosny zrobiłem jakieś 4 sadzonki i jeżeli chodzi o wilgotność, to pierwsze 20, górne 20 cm było rzeczywiście wilgotne, ale gdy wbiłem łopatę na głębokość tego jednego sztycha, no to tam było już wszystko bardzo suche. I to w połączeniu właśnie z tym wstępem o suchym trawniku, zresztą widać to również tutaj i tutaj. Wszystko to sprawiło, że ten bambus nie miał aż takich dobrych warunków do szybkiego startu. Wiosna była no taka, no, średnio pokazują niby, że nie była zła, z drugiej strony była anomalia ujemna w maju, no ale tej wilgoci tutaj cały czas brakuje i po bambusie było widać, że przydałoby mu się wody. Mniej więcej 3 tygodnie temu zrobiłem pierwsze solidne podlewanie takie, że wielopunktowo lałem przez kilka godzin. I cóż, tak to wygląda. Sadzonki, które robiłem, były dokładnie na wprost, to pokażę za chwilkę.
Odwróciłem się, po lewej stronie żywopłot, trochę ścieżki, no i tutaj już pędy. W tym miejscu, które teraz pokazuję, rosły takie 4 albo 5 tyczki o grubości około 2, 2, 3, 2,3 cm i wyciąłem je w równej linii, właśnie chcąc się odsunąć tego bambusa w głąb, żeby ta przestrzeń między kępą a ścieżką była większa, żeby ten bambus nie wychodził. W moim mniemaniu odciąłem wszystko, co było tutaj, a w ziemi rosną, w tym miejscu na przykład widać po środku dokładnie, rosną kłącza, one gdzieś tam wychodzą. Tu nawet kolanem w tej chwili to opierałem się o jeden z nich. Moim zdaniem odciąłem te kłącza, które były już tutaj, a więc bambus nie powinien wyrosnąć na zewnątrz. No i ciekawe jest to, że wyrosła to taka jedna tyczka właśnie poza tym obszarem, na wprost poprzednich sadzonek. No i to taka całkiem pokaźna. Suwmiarka pokazuje dokładnie 5,2 cm grubości na najszerszej styczek. Dla porównania puszka od piwa aluminiowa ma 6,2 cm, a więc jest dokładnie o centymetr szersza i jeszcze takiego wymiaru nie osiągnąłem, ale mniejsza o nią, zaraz ją zrzucę, żeby niczego tutaj nie reklamować przypadkiem. Ja tak mówię to spokojnie, ale to jest największa tyczka, jaka kiedykolwiek u mnie wyrosła. Tu na powiększeniu obraz będzie drgał, ale jest to coś pięknego. Tam do góry nietknięta ludzką ręką, ani wodą nie polana taką z kranu twardą, więc czysta natura. Białe prążki pod węzłami, węzły fajnie zaznaczone. No i ta grubość, która tam nadal się nie kończy.
Napatrzyłem się na takie bambusy u Artura Hetnera we Wrocławiu, ale u mnie aż takiej grubej nie było. Były takie jak ta sąsiednia. One zresztą często rosną sobie w parach, ale ta naprawdę jest grubsza, no i liczę jeszcze na coś dalszego. Gdyby nie to, że 2 lata temu przemroziło zupełnie tą kępę, gdyby nie to, że robiłem jakieś sadzonki, zresztą możliwe dzięki temu, że wyrosły takie mniejsze tyczki, no to pewnie byłoby tego już więcej, ale to tak zawsze jest, że gdyby nie przemroziło, gdyby było cieplej, gdyby było więcej wody, gdybym dał więcej nawozu, gdybym dał obornika i tak dalej, i tak dalej. Ten z kolei pęd rośnie w środku, tak jak sobie to zamarzyłem, można powiedzieć, bo chciałem bardzo, żeby ta kępa zagęściła się w środku, a tych środków jest kilka, bo ona jest bardzo rozlazła, środek jest pusty. Ta tyczka ma 4,3 cm, więc jest też o centymetry cieńsza niż ten najgrubszy, ale to już jest bardzo przyjemne dla oka grubość. Tam wyrasta coś, ciężko to pokazać, bo to ciemno, co ma ponad 3 cm i tak co jakiś czas gdzieś jakiś grzybek wychodzi, a wychodzą późno w tym roku, gdyż tutaj było dużo cienia. Wcześniej było też sucho. Te dwie tyczki, które pokazałem wcześniej, tutaj też dwa wychodzą, tam wychodzą i tam dalej też jeszcze na tle beczki jeden wychodzi. A te dwie grube, które pokazałem i jeszcze sąsiednie, wyrosły jako pierwsze. W środku kępy nic się nie działo. Tymczasem tutaj, na tej nagrzanej przestrzeni, wyskoczyło ich kilkanaście, mniejsze lub większe, ale właśnie wszystko rosło na obrzeżach, w środku nie było niczego. Te łuski po liściach bardzo ciekawe. Można by to wysuszyć, kiedyś to robiłem. Takie na szerokość dłoni. Ściółka tutaj częściowo dodana, bo nie było jej aż tak dużo. O ściółkowaniu też pisałem w kontekście palm ostatnio. Będę to jeszcze pokazywał na innych filmikach. Tutaj ścinana trawa, w środku dużo ściółki z bambusa, liści bambusa. Niedawno ciąłem żywopłot, więc tam z kolei ta ciemna to są liście z żywopłotu. Gdzie mogłem, to od razu mieliłem je kosiarką, żeby je rozdrobnić. No i potem to podlałem. W ten sposób woda została pod ściółką.
A więc grubasek rośnie tam po prawej, mój czempion. A tutaj też taka kępka, właściwie dwie. Ponownie para. Te podwójne bliźniacze są dosyć częste, a tutaj tak jakby dwie pary. I jest on już poza dotychczasową kępą, chociaż na obrzeżu miejsca, które w tamtym roku było zaściółkowane. Tyczka zewnętrzna tutaj ma 4 cm i ta po lewej również ma 4 cm. Siłą rzeczy pozostałe są cieńsze. I ta kępka stworzy tutaj znowu taki obszar, wypełni. Polecam wcześniejsze filmiki, jest ich już kilka o tym moim Szanghaju. Dla przypomnienia, w styczniu 2021 roku była taka doba z całodobowym mrozem, minus kilkanaście stopni i wszystko wymroziło, pozostały tylko dwie czy trzy tyczki, wyrosły potem małe, niewielkie pędy i to są właśnie to dolna warstwa gęstego ulistnienia. To był rok 2021. W roku 2022 wyrosło to wszystko, co tam jest do góry, ale niewiele tego było wówczas powyżej 2 cm. Cieniaski dosyć wysoko, ale widać, że to ulistnienie jest zupełnie inne, takie typowe dla wysokich bambusów. I gdyby już usunąć zupełnie te niższe, no to roślinność pozostałaby, zieleń listowie pozostałaby tylko wysoko. To jeszcze nie jest ten etap, ponieważ tych cienkich tyczek jest całkiem sporo, więc do takiego momentu, kiedy mam same grube, wielgachne tyczki i między nimi czysta przestrzeń na dole, tak jak to może wyglądać, no jeszcze dużo brakuje. Sadzonek w tym roku już robił nie będę. W tym roku zrobiłem je właśnie dlatego, że chciałem odsunąć tą kępę, ale ponieważ, bo tutaj ta przestrzeń nie jest już zbyt duża. Świdośliwa na jesień zmieni miejsce, ale no te wielkie tyczki, które tam rosną, ja już ich nigdzie nie przesadzę, bo to będzie ogromne, będzie jakieś 7-8 metrów. Zresztą żal byłoby mi coś takiego wydać, przenieść, być może zmarnować. Jeżeli coś takiego znowu tutaj wyrośnie, no to wówczas będę może między tym kluczył, ewentualnie z czymś się pożegnam, wytnę, ale to też jest ważne, że mimo że iż pozornie tych tyczek tam nie ma, to gdziekolwiek bym w środku nie wbił łopaty, tam natrafiam na taką gęstą plątaninę korzeni.
Wczoraj chciałem tutaj posadzić dynię, wbiłem łopatę i uznałem, że to nie ma sensu, szkoda tutaj przeszkadzać tym bambusom. A więc trudno mi pokierować tym, jak ta kępa będzie wyglądała za 2-3 lata. Oczywiście chciałbym tutaj mieć same te wysokie, już taki wielgachny las. Z jednej strony, żeby miał on jakiś kształt, czyli żeby nie rozszedł mi się tak zupełnie. Z drugiej strony, żeby to atrakcyjnie wyglądało, żeby były te nowe przyrosty, żeby nie zadusić tego bambusa. Wszystko też zależy od tego, jakie będą temperatury, ile będzie deszczu, bo to jest ogromnie ważne. Jeżeli chcemy grube wiwaksy, grube Szanghaje, to po pierwsze najpierw musimy doprowadzić do tego, żeby ta kępa się rozrosła, a potem potrzeba wody, wody i wody. I jest to temat, do którego wracam w odniesieniu do palm i bambusów. Faktem jest, że w moim regionie pada mało, ale mimo to co chwilę ktoś mówi, że nie podlewa, że bambusy sobie poradzą, zarośnięte chwastami, nie wiadomo czym, niepodlewane. Pewnie, że sobie poradzą, ale mnie nie o to chodzi, żeby one sobie tutaj dały radę same, tylko żeby osiągnąć maksymalnie dobry efekt. Tak więc rośnie to już trzeci rok od restartu tej kępy. Tutaj na wprost w tej chwili tyczka, którą widać, jedna z grubszych z tamtego roku, niecałe 4 cm pewnie miała grubości. Wypełni mi się tutaj ta luka. Jeżeli chodzi o środek, no to nie będzie tam aż takich dużych, wysokich tyczek, ale to też pokażę za chwilkę. Natomiast od tej strony, czyli od przodu. Kiedyś popełniłem błąd, czy też nie błąd. W każdym razie wykopałem jedną sadzonkę na przedzie. Chciałem tą kępę wówczas tak jeszcze trzymać do środka, wyszła daleko naprzód, no to ją pierwszą wykopałem. <clears throat> No i teraz w sumie przydałoby się mieć tego przodu trochę więcej, więc po tym przemrożeniu bambus wypuścił taką oto miotłę. I to też jest niesamowite, jak bambus młodociany rośnie inaczej niż bambus dorosły. To jest Shanghai 3 z takich gałązek, które mają ledwie 3-4 mm. Nie będę teraz tutaj szukał, ale tutaj też widać, o, taka gałązka tutaj. Mnóstwo liści, tylko po to, żeby wyjść z ziemi, zająć powierzchnię, wypuścić jak najwięcej liści, skumulować energię i pójść dalej.
No i to jest jeden z powodów, dla których czegoś takiego nie wykopałem i nie uznałem, że mi tutaj to brzydko wygląda na przykład. Taka forpoczta to są właśnie te trzy z przodu i tam jeszcze jeden z tyłu, trochę dalej. Piwonia również zostanie wykopana, a więc teraz cofam się i do tyłu działki między w tej chwili tymi najdalej wysuniętymi na zachód, a końcem działki jest jakieś 5 metrów, może 4,5, więc cała ta powierzchnia tutaj może zostać przez niego zajęta. Pokażę też piórkówki, jak wyrosły piórkówki, które nie były podlewane. Teraz można powiedzieć, że one już dosyć dobrze wyglądają, a więc jest to wszystko tutaj bardzo przysuszone, potrzebowało wody. Na szczęście molinie, trzęślice i miskanty chińskie, tam w tle miskant olbrzymi, wszystko sobie to jakoś poradziło. I to jest miejsce, które w przyszłości może przez tego bambusa zostać zajęte, więc trochę jeszcze tego jest. Nie chciałbym, żeby poszedł tu w część dla traw i w stronę winorośli. A teraz oddalam się, żeby pokazać tę kępę, jak ona fajnie wygląda na długość, bo jest coraz dłuższa. W tej chwili w kadrze są najdalej wysunięte te Szanghaje. Pięknie to się kołysze. 3 dni burzowe z rzędu. No i też są efekty. Tutaj jeszcze raz ta zachodnia część, a więc miejsce nasłonecznione. Tej piwoni nie będzie, tego prosa rózgowatego nie będzie za rok. Bambus będzie mógł się rozchodzić i zmierzam również do tego, że te nowe przyrosty, one zależą od tego, co będzie w tym roku. Czyli jeżeli bambus w tym roku będzie miał nasłonecznione stanowisko, będzie miał wodę i będzie mógł się rozrastać w tym miękkim, wilgotnym podłożu, to za rok będą efekty. A więc tego lata będę pracował na to, żeby za rok mieć jeszcze gęstszą kępę tego bambusa. Jak wszędzie takie kły, które już nie wyrosną, Ale wiele z nich jeszcze rośnie. Mniej więcej wiem, który gdzie już się kiedyś pokazał, bo wiązałem z nim jakieś tam nadzieje, ale coś zamarło. Natomiast widzę, że są cały czas jakieś nowe. Jak mówiłem, jest to bardzo opóźnione. Kiedy ktoś już pokazywał swoje wiwaksy, to u mnie tego jeszcze właściwie nie było poza tymi grubaskami. Tutaj też widać tą przestrzeń, jaka jest w kępie. Tak będę się na kolanach tutaj szedł do tego bambusa. Jest dzięki temu, że on się rozszedł, potem go wymroziło i wymroziło go już na rozległej przestrzeni, a on zdążył się właśnie rozejść. Tutaj przy okazji betonowa ścieżka, płyta, pod którą on też już przechodził, no to zrobiło się tego bardzo dużo. I to, czego bym chciał teraz, to zagęścić to grubymi pędami. Mógłbym to zrobić bardzo łatwo. W tej chwili przychodzę z sekatorem i widzicie tam tego ciach, tamtego ciach, o jaka tutaj cienizna rośnie, że to też Shanghai się nazywa, ciach, albo zrobić sadzonkę, bo to taki dobry materiał na sadzonkę, no bo nie każdy może przyjechać samochodem ciężarowym, jak to miałem miejsce. Naprawdę wspaniała sprawa, że zapakować <laughs> 5-metrowego bambusa do samochodu ciężarowego bez ściskania w samochodzie osobowym. I już powiedzieć, że mam wspaniały efekt. No ale w ten sposób zaszkodziłbym. No i u mnie, ja mam tak, że <laughs> właśnie czy to Magnolia grandiflora, czy jakiś feniks, który zamiera, przemarza. No ja często myślę o tym, wybiegam w przyszłość i staram się zrobić coś już teraz, żeby ten efekt późniejszy, ta odroczona płatność, o której tak też często się mówi, była jak najlepsza. Więc nie wiem, jak długo będę poświęcał ten stan, <laughs> niezadowalający stan cienizny, no ale też nie jest to aż taka zupełnie straszna rzecz. Ten bambus po prostu będzie miał bardziej ciemno w środku i będzie chciał wyjść na zewnątrz, dlatego trzeba będzie go tutaj czymś dowodnić. Porozkładałem trochę węży, nie mam nawadniania, więc za każdym razem muszę ciągnąć węże. I tutaj może jest właśnie mniej romantycznie, ale jest ta właśnie przestrzeń, na której już wiem, że pod spodem są te wszystkie kłącza, które będą się rozwijać i z których będzie ten bambus wyrastał. Tutaj widać, że na wschód też coś idzie. Pokazuję to raz jeszcze. Jeden, drugi, trzeci. Tam zaraz po środku z tyłu czwarty, już taki metrowej wysokości. Tutaj fajna parka.
Mała przykra sprawa, w tym kasztanie jadalnym wyrósł pęd, który wówczas wydawał mi się całkiem gruby, chociaż ma on tam pewnie nieco ponad 2 cm. No i wyrósł między gałęziami orzecha, kasztana, przepraszam. Przyszedł wiatr, połamało go, no i żyje. Akurat z tego może coś będzie w znaczeniu sadzonka, a może jednak usunę tego orzecha, bo już mówię o tym któryś raz. I jak tak patrzę na to, co się dzieje dookoła, no to on jednak tutaj nie ma większych szans na dobre życie. I tutaj kolejna kępka taka Szanghaja, który sobie wypuścił maleństwo, a obok niego wyrósł sobie ten grubasek. Sąsiad odpalił kosiarkę, więc czas kończyć. Pozdrawiam z takim bambusowym uściskiem. Wszystkim życzę takich pięknych tyczek. Tych szanghajowych dzieci ode mnie jest już kilkanaście. Pojechały w różne rejony Polski, więc nie tylko ja mogę się tym cieszyć. Bambus pochodzi od Artura Hetnera, który również go propagował i który również go miał od kogoś innego. Tak więc takimi małymi kanałami można uzyskać ciekawe bambusy. No i ta tyczka to taka trochę dla mnie wisienka na torcie. Pokazywałem bambusy kępowe, do których jeszcze wrócę. Pokazywałem ostatnio wiwaksy, właściwie były to dwa odcinki. O tym Szanghaju tutaj trochę milczałem, no bo też czekałem, co rośnie. W niektóre dni przychodziłem i wrzucałem, wlewałem jedną konewkę 10 litrów wody tylko i wyłącznie pod ten pęd. Woda, woda, woda o tej porze roku. To opóźnienie ma we wzroście, ma te dobre strony, że teraz są wysokie temperatury, więc te bambusy powinny rosnąć lepiej niż gdyby to była chłodna, wczesna pora majowa. Zaraz lipiec. No i niech to się pnie tam do góry.